Czy wino może być częścią miejskiej tkanki? Na Podkarpaciu tak. Zapraszamy do Jasła, by odkryć same korzenie winiarskich tradycji tego regionu. Ruszamy szlakiem, który łączy historię z teraźniejszością, a zaczynamy nietypowo, bo w samym sercu miasta. Przed nami Winnica Miejska.
Miasto Jasło jest jednym z niewielu miast czy ośrodków samorządowych w Polsce, które posiada własną winnicę. Nie wiem, czy to jest jedyna, ale na pewno pierwsza, bo zdecydowałem się kiedyś, aby teren miejski przeznaczyć na winnicę. Znajduje się w bardzo takim klimatycznym miejscu, na Górce Gorajowickiej. Roztacza się tam piękny widok nie tylko na samo miasto Jasło, ale na całą tej dolinę tych trzech rzek, Ropy, Wisłoki i Jasiołki. I dzisiaj stanowi ważny element w krajobrazie miasta. Miejsce, gdzie wielu mieszkańców odpoczywa, zwłaszcza w niedzielne czy sobotne popołudnia. Winnica jest prowadzona przez stowarzyszenie, które prowadzi w Jaśle szkołę winiarską i studenci w ramach cyklu całorocznego poznają różne aspekty uprawy, pielęgnacji winorośli, a ich pracą dyplomową jest wino wytworzone właśnie z owoców winnicy miejskiej. Od kilkudziesięciu lat w rejonie Jasła powstają winnice, które produkują doskonałej jakości wina. Ale ta tradycja, zwłaszcza spożycia i handlu, jest o wiele starsza, bo Jasło było jednym z miast, które leżało na dawnym szlaku królewskim, dawnej drodze winnej i część tego wina, która wędrowała do centralnej Polski z terenów dzisiejszych Węgier, Słowacji, była tutaj składowana, sprzedawana. Świadczy o tym chociażby rycina z XIX-wiecznej prasy austriackiej, która pokazuje mieszczanina jasielskiego w stroju z epoki, właśnie z takimi atrybutami jak karafka i kieliszek, co świadczy o tym, że to spożycie w Jaśle było dosyć istotnym elementem lokalnej kultury. Muzeum Regionalne w Jaśle, aby zaakcentować tą nową dziedzinę gospodarki, jaką jest winiarstwo, stworzyło skromny kącik taki poświęcony winiarstwu, na którym staramy się zaprezentować przede wszystkim to wszystko, co winiarstwu towarzyszy. A więc mamy tutaj naczynia, kieliszki, korkociągi, mamy elementy rzemiosła artystycznego, które w swojej wymowie nawiązują do elementów winiarstwa, a więc winne grono, liść winny, wić. To są elementy, które ciągle powtarzają się w historii sztuki jako elementy zdobnicze. Aby zaakcentować te współczesne związki Jasła z winiarstwem, od kilku lat przy udziale stowarzyszeń winiarzy jasielskich organizowany jest konkurs fotograficzny i konkurs plastyczny, z którego co roku w naszej kolekcji zostaje kilka ciekawych, profesjonalnych prac nawiązujących właśnie do lokalnego winiarstwa. Są to zarówno obrazy, rysunki, grafiki, batiki, to wszystko, co pokazuje, jak obecne społeczeństwo postrzega wino czy uprawę winorośli.
Ciężko mówić o winiarstwie bez efektu końcowego, jakim jest samo wino. Dla wszystkich zainteresowanych, którzy odwiedzą miasto Jasło, którzy chcą tutaj właśnie w Jaśle rozpocząć swoją wędrówkę po lokalnych winnicach, mamy ciekawą kolekcję, próbkę wytworów jasielskich winiarzy. No niestety nie prowadzimy degustacji, ale każdy może tutaj się zapoznać z bogactwem oferty i wybrać sobie tą winnicę, którą zamierza odwiedzić. Kiedy mówimy o historii jasielskiego winiarstwa, ciężko pominąć zakład Pektowin, który funkcjonował w Jaśle, szczególnie w latach 70., 80. i był jednym z czołowych producentów win serwowanych na naszych stołach. Oczywiście te produkty wysokiej jakości, wina gronowe, stanowiły tylko niewielki ułamek, natomiast zakład słynął głównie z produkcji win owocowych, które były spożywane w dużych ilościach i marki takie jak Perła Bieszczadzkich Lasów, Kwiat Jabłoni czy Niedźwiadek do dzisiaj budzą sentyment w szczególnie starszym pokoleniu. Muzeum Regionalne w Jaśle działa od ponad 50 lat, ukazując lokalną kulturę, historię. Mamy ciekawe zbiory etnograficzne, sakralne, bardzo bogatą kolekcję rzemiosła artystycznego i pamiątki po doktorze Stanisławie Kadeju, który jako jasielski lekarz i kolekcjoner przez lata gromadził ciekawe zbiory numizmatyczne, starodruki, sztukę ludową. Wszystko to przekazał mieszkańcom miasta Jasła i dlatego dzisiaj Muzeum Regionalne w Jaśle nosi jego imię.
Z historycznych wnętrz muzeum w Jaśle przenosimy się błyskawicznie w stronę przyszłości. Tuż obok czeka na Was generator nauki GEN. To nowoczesne, interaktywne centrum, w którym poprzez zabawę i eksperymenty odkryjecie fascynujący świat techniki.
Będąc w Jaśle lub w okolicach Jasła, zapraszamy do Generatora Nauki GEN. Miejsca, które służy popularyzacji nauki i pokazywaniu, że edukacja i nauka może być fajna i może sprawiać dużo radości. Generator Nauki GEN jest klasycznym centrum nauki. Na dwóch piętrach do dyspozycji naszych zwiedzających mamy ponad 60 eksponatów, z których można skorzystać. Można przy pomocy eksponatów poszukiwać odpowiedzi na pytania nurtujące z zakresu właśnie nauki. Można doświadczać, można eksperymentować, można po prostu się bawić nauką, można ją poznawać, można eksplorować świat fizyki, matematyki, chemii i biologii. W ofercie generatora mamy również warsztaty edukacyjne i warsztaty popularno-naukowe. Nasi zwiedzający, zarówno indywidualni, jak i grupy zorganizowane, mogą skorzystać z warsztatów chociażby programowania z klockami Lego, laboratorium małego naukowca, gdzie na tych warsztatach nasi zwiedzający mogą wykonać swoje pierwsze eksperymenty. Mamy również warsztaty majsterkowania, warsztaty świat pod mikroskopem, gdzie możemy zagłębić się naprawdę w świat mikroorganizmów. Dla najmłodszych mamy również warsztaty kreatywne i warsztaty stworzenia własnych gier planszowych.
Oprócz przestrzeni ekspozycyjnej nasi zwiedzający mogą skorzystać z dwóch bezpłatnych stref. Jest to strefa kreatywności dedykowana dla naszych najmłodszych odwiedzających i mediateka. Z mediateki mogą korzystać dzieci, młodzież i również osoby dorosłe. W mediatece odbywają się spotkania literackie, spotkania z naukowcami, różnego rodzaju debaty, ale również jest to miejsce, gdzie można skorzystać z dostępu do internetu, a wolny czas spędzić chociażby przy planszówkach.
Z nowoczesnego generatora nauki w Jaśle uciekamy w objęcia dzikiej przyrody. Nasz cel to Winnica Samboria. To miejsce z widokiem na panoramę Beskidu Niskiego, stworzone dla tych, którzy szukają ciszy i ucieczki od masowej turystyki. Samboria to winnica rodzinna i w pełni ekologiczna. Gospodarze wybrali powrót do źródeł. Zero chemii, ręczne pielenie i pełen szacunek dla ziemi. Ten wysiłek i brak pośpiechu czuć w jakości ich naturalnych win. Ale to miejsce karmi nie tylko winem. Możecie tu podjadać owoce prosto z ogrodowych krzewów, a wieczorem zafundować sobie kąpiel w gorącej bali, ukrytej bezpośrednio między rzędami winorośli. A jeśli zapragniecie zostać w tym azylu dłużej, czeka tu na Was klimatyczny domek na wyłączność.